Cześć, to Viper. W dzisiejszym odcinku nagram dla Was taki odcinek bonusowy, w którym przetestujemy sobie flarę PXM65, którą otrzymałem od firmy Piromax. Flara jest czerwona, jest klasy drugiej, nazywa się tak, nie wiem, profesjonalnie czy nieprofesjonalnie, Ogień Bengalski. Nie wiem, skąd wzięła się taka nazwa, ale dobra. Mieszankę, gramatura jej to 40 gram mieszanki odpowiadającej za ten płomień czerwony. Jej efekt to czerwony płomień z dymem, więc no wolałbym, gdyby dymu nie było, jednak jest, ale no nie ma tragedii. Powiem tak, nasza flara posiada dobrze zabezpieczony lont taką nalepką oraz taką bibułką. Tak to się prezentuje po zdarciu owej osłonki. I za taką flarę musimy zapłacić około 9 zł. Na samym starcie jeszcze chciałem Was zaprosić do dołączenia do grupy, <clears throat> do polubienia strony na Facebooku Fireworks Poland, czy dokładnie się upewnię, żeby gafy jakieś nie strzelić. Fireworks Poland, tak. Link oczywiście znajdziecie w opisie do filmu. Strona naprawdę fajna, polecam. Można się tam wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć, do jakiejś dyskusji ciekawej się dołączyć, pirotechnicznej i tak dalej. Także polecam. <clears throat> Z mojej strony <coughs> sorry. Z mojej strony to tyle na razie. Idziemy sobie przetestować tą flarę, a potem zobaczymy się na podsumowaniu. Do zobaczenia. Na razie bez szału. Ale światło jest.
Nie wiem, czy to widać, ale takim teraz zielonym płomieniem się pali. Dla niezaawansowanych pirotechników podobny efekt możemy uzyskać, łącząc saletrę potasową z cukrem pudrem i dobrze wymieszać i włożyć do rurki. Witam Was już na podsumowaniu owej flary od Piromaxa. Powiem tak, jakiegoś wielkiego szału to nie było, płomień też nie był jakiś ogromnie wielki, ale swoje zadanie spełniał, rozjaśnił nam całą okolicę, więc raczej się rozchodzi o to, żeby on rozjaśniał, aniżeli po prostu no nie wiadomo jak mocno się pali. Zrobiłem od dołu w tej bibulce taką dziurkę i pokażę Wam zaraz, jak głęboko mniej więcej możecie trzymać sobie ten rzymski ogień, bengalski ogień. Włożyłem w niego całą palec i nie dosięgam do końca. Także jest naprawdę głęboki i taki uchwyt ten do złapania sobie naszej rurki mamy naprawdę, naprawdę dosyć wielki. I ogólnie sądzę, że takowa flara może nam się przydać do różnych celów typu ASG czy jakieś tam paintballe i całą resztę. Jednakże całkiem szału na mnie to też nie zrobiło. Moja ocena dla takiej flary to będzie 5 z plusem na 10. Ja Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego odcinka bonusowego. Mam nadzieję, że bonusowy odcinek Wam się podobał. Jeszcze raz zapraszam Was do polubienia strony na Facebooku Fireworks Poland, do której link znajdziecie w opisie na dole filmu tu, tu, tu. Również zapraszam Was do mojej grupy na Facebooku, również tu, tu, tu na dole. W opisie macie link oraz do zasubskrybowania mojego kanału, oczywiście mile widziana też łapka w górę. Z mojej strony to tyle, na razie.